Chodzić do grania w piłkę nożną. Rozpoczęła Avia. Ten zamarkował tego krosa, ale pokazał mu się dobrze Małecki. Do niego ta piłka wędruje. Zobaczmy, Małecki lewą nogą wcina tę futbolówkę, uderza Paluchowski, ale zobaczmy teraz ścięcie do środka, co wykombinuje jeden z zawodników Świdniczanki, uderzenie na bramkę. Jaki wariant tym razem zostanie wybrany. Przeniesiona ta piłka, tu jest Kursa, ale natomiast dobrze teraz interweniuje tutaj Krzysztof Figiel. Od razu piłka w stronę Zubera. Zobaczmy, tutaj Paluch może się poprzepychać, jest Zuber, natomiast nie ma do kogo zagrywać. Zobaczmy, Zuber już w polu karnym, Zuber uderza i było bardzo blisko. Paweł Uliczny ustawia ją w narożniku. Zobaczmy, Uliczny wstrzeliwuje tę piłkę, Paluchowski, właśnie to on był przy futbolówce i mamy bramkę na 1-0. Celebruje to Paluchowski, natomiast chyba dopiero powtórka nam powie, czy rzeczywiście on trafił do siatki, czy może gdzieś jakiś samobój. Zobaczmy, dośrodkowuje tutaj Uliczny. Rzeczywiście Paluchowski dopadnie do piłki, uderza i gdzieś chyba z ziemi jeszcze te futbol. Tutaj rzeczywiście nie musieć ponownie walczyć o prowadzenie, a cały czas konsekwentnie sobie je utrzymywać. Natomiast teraz jest szansa, żeby ruszyć do przodu. Uliczny tutaj wygrywa ten pojedynek z jednym ze środkowych pomocników gości. Zobaczmy, Małecki. Małecki do środka, ale nie zrobił tego na tyle szybko, żeby zaskoczyć. Jest Kalinowski, szybko zmieniają stronę zawodnicy Avii, uderzenie. Teraz ładnie plecami do bramki Paluchowski, jest zagranie do Remeniuka, Remeniuk sam na sam uderza, jest 2-0, ale sędzia pokazuje, że był tu Uliczny. Uliczny tylko przebiega Małecki, przeniesiona mocno ta piłka, Socha piąstkuje, jest tu jeszcze Kursa i wybija tę piłkę jeden z obrońców. Teraz Popiołek ściga się z Sikorą, zobaczmy, Sikora sam na sam, Sikora, ale fatalnie to przestrzelił. Natomiast tutaj jedna piłka, <laughs> jedno jakieś przypadkowe wybicie 4 na 2 swoim słabym ustawieniem. Teraz Popiołek w pojedynku. Sędzia nie używa gwizdka. Zobaczmy, rusza teraz Bartosz Bajer. Bajer na prawą stronę. Ale wszystko to bardzo wolno. Teraz zobaczmy uderzenie, ale Murawski. Zobaczmy, Kutyła w stronę Filipa Kopera, ale z nim sobie bardzo pewnie radzi teraz Machała. Za to teraz Uliczny sam na sam z Sochą, no i to jest, myślę, ewidentny rzut karny.
Chociaż mocno tutaj do liniowego z pretensjami. Czy jeśli Uliczny strzeli, to już zamknie mecz. Spójrzmy, Uliczny czy Socha? Uliczny, tu nie było o czym mówić. Wyczekany Socha poszedł w kompletnie drugi róg. Zobaczmy próba Małeckiego. Zobaczmy teraz przy futbolówce Kutyła. Kutyła próbuje, ale Zuber wstrzeliwuje tę piłkę gdzieś tutaj na wysokość piątki, natomiast Murawski bardzo pewnie interweniuje, ale jeszcze szansa. Po raz drugi jest uderzenie, ale obok słupka widać. Zobaczmy Kuchta teraz na prawą stronę, tu jest Zuber. Zuber znowu do Kuchty. Kuchta dośrodkowuje. Jest jeszcze szansa dla Kosiora, ale bardzo nieczyste, bardzo słabe uderzenie. Tam Ziętek jeszcze skakał do tej futbolówki głową, ale pewnie sobie z tym poradził Kursa. A teraz linie lotnicze. Jakub Murawski z połami z góry tabeli wygrywać. Jest to ostatnie spotkanie w tej rundzie. Poczekajmy jeszcze, teraz jest szansa. Był tam w dobrej sytuacji Małecki, niezłe dośrodkowanie. Tutaj Arkadiusz Maj tutaj atakować, ale na wyprzedzenie gra w tej sytuacji Bartoszek. To skutkuje, że piłka jest u Tkaczyka. Tkaczyk wstrzeliwuje tę futbolówkę i tam znowu swoją szansę miał Arkadiusz Maj, ale nie był w stanie dołożyć swojego trafienia po wejściu z ławki. Jeszcze dziękuję Tkaczykowi za to zagranie. My też dziękujemy zawodnikom Avii, zawodnikom Świdniczanki za dzisiejsze spotkanie. Avia wygrywa bardzo pewnie, bez większego zagrożenia, poza tą jedną sytuacją, którą miała Świdniczanka. Avia wygrywa 2-0 po trafieniu Adriana Paluchowskiego z 27 minuty i rzucie karnym w minucie 63, który pewnie wykorzystał Paweł Uliczny.